Cześć! Witamy na kanale Sklepowi Testerzy. Dzisiaj dla nas zupełna nowość. Przetestujemy ekologiczną mieszankę do przygotowania brownie bez mąki pszennej oraz dla wegan. Do przygotowania brownie będziemy potrzebowali mieszanki stu dziesięciu mililitrów oleju rzepakowego, stu mililitrów wody, czegoś do mieszania, miski, a także formy do pieczenia, no i piekarnika. Najpierw potrzebujemy do głębokiej miski wlać olej. Oprócz tego będziemy potrzebowali wodę. Następnie będziemy potrzebowali mieszankę. Ależ to pachnie kakaowo, pięknie. Jestem ciekawy, co z tego wyniknie. Do miski wsypujemy zawartość całą. Ojej, jak dużo. Jestem ciekawy, co z tego wyniknie. A bardzo mam ochotę na brownie. Więc zostawię sobie, bo to jednak mała ściąga. No i mieszamy. Dobrze wymieszaną masę przelewamy do wyłożonej papierem blachy. Masa przełożona. Teraz idziemy wstawić blaszkę do piekarnika na dwadzieścia minut w stu osiemdziesięciu stopniach bez termoobiegu. Ciasto upieczone. Wyrosło mniej niż się spodziewaliśmy i też tak te piętnaście porcji, które jest napisane na opakowaniu, to faktycznie są takie malutkie, no ale to też widać, bo jeżeli to jest jedna porcja, no to malina jest dość duża względem tego, więc to nie będą duże kawałki. Ładnie popękało, pachnie, pachnie w porządku. dwadzieścia minut faktycznie starczyło, bo już nic się do patyczka nie przyklejało. Przejdźmy teraz do testu smaku. Ja jeszcze nie wiem, jak jest w środku. Nałóżmy sobie mój kawałeczek. Fantastycznie odeszło. Myślałem, że może być gorzej.
Mm. Mm. Niesamowicie słodkie, czekoladowe. Dobre. Jest smaczne. Czuć takie, taki eko vibe w smaku. Nie wiem, nie przypaliliśmy tego. Nie. Hmm. Smaczne. Bardzo mocno czekoladowe. Chociaż właśnie to nie jest takie typowe, jak, jak mamy ciasto mąka, nie? Jajka. Tylko czuć, że to takie skombinowanie z składnikami, jakieś takie różne. Trochę gryki. Jest to gryka? Jest, mąka gryczana. To czuć. Czuć, czuć mąkę gryczaną. Mi smakuje. Z owocami. Mmm, pyszności. Nie za słodkie. W środku jest mokre. Z zewnątrz chrupiące. Podsumowując, jeżeli uznamy, że jest to produkt wegański oraz bez mąki pszennej, to jest on smaczny, my to polecamy. Co prawda kosztuje swoje, gdyż jest to osiemnaście złotych za takie opakowanie. Natomiast yy, mi smakowało. Jeżeli byście chcieli więcej testów produktów bio, dajcie znać w komentarzach, z chęcią je dla Was wykonamy. A na ten moment dziękuję bardzo za Waszą uwagę. Do zobaczenia. Cześć.